jawor24h.pl.
Tłumy pątników wyruszyły w ostatnią niedzielę z kościoła pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła w Męcince na pielgrzymi cysterski szlak na górę Kalwarię. W tym wyjątkowym dniu na malowniczej trasie pielgrzymom towarzyszyły relikwie świętej Faustyny. Tym razem, podczas corocznego wydarzenia Skarb Lasu Mnichów, pielgrzymi mieli okazję przejść przez Bramę Miłosierdzia. Z okazji ogłoszonego przez papieża Franciszka Roku Miłosierdzia święte drzwi zostały ustanowione w głównych bazylikach i kościołach Rzymu, a każdy biskup otrzymał pozwolenie, by w swojej diecezji ustanowić kościoły, w których znajdą się bramy miłosierdzia. Wyjątkiem była jedyna taka Brama Miłosierdzia ustanowiona na czas pielgrzymki na Kalwarię w Męcince.
Idziemy między tymi drzewami. Idziemy tą samą drogą, wchodząc na Kalwarię, ale w tym roku to miejsce, w którym ja obecnie stoję, a za chwilę wszyscy przejdziecie, ma swoje szczególne znaczenie. Dzięki temu, że taki przywilej dał papież biskupom, a biskup przychylił się do prośby księdza proboszcza, żeby na tej pielgrzymce zbudować bramę miłosierdzia, czyli drzwi święte. Jesteśmy przyzwyczajeni, że drzwi święte zazwyczaj są w bazylikach rzymskich albo w specjalnie wyznaczonych kościołach. I tak rzeczywiście w roku jubileuszowym jest. Ale przywilej roku jubileuszowego jest taki, że drzwi święte, bramy miłosierdzia można zbudować także w innych miejscach, w których pozwoli biskup. I to stało się również na tej pielgrzymce. I moi kochani, w roku jubileuszowym za przekroczenie bramy miłosierdzia, tylko za przekroczenie bramy miłosierdzia, można uzyskać odpust zupełny. Czyli jest przez Boga odpuszczone wszystko, co jeszcze w nas pozostało po spowiedzi świętej jako skutek grzechu, który popełniliśmy. Olbrzymia sprawa. Ktoś może powiedzieć, tylko za przejście przez taką bramę? Ale to jest właśnie obraz miłosierdzia Bożego. Za takie małe czyny Pan Bóg chce nam przebaczyć wszystko. Chce nam darować wszystko.
Żebyśmy byli gotowi pójść do nieba. Dlatego ta brama miłosierdzia jest jakby bramą do nieba, bramą do Królestwa Bożego. Nie jest to tylko kwestia dwóch drzew i belki przybitej do tych drzew, tylko tak jak już mówiłem w kościele, bramą jest Chrystus. Ta brama tutaj to jest osoba Chrystusa, który chce, żebyśmy przechodzili przez Jego serce, uzyskiwali odpust i stawali się miłosierni jak Ojciec. Odpust możemy uzyskać dla siebie, ale możemy także ofiarować komuś zmarłemu. Dlatego, moi drodzy, pomyślmy, zachęcam, żeby ten odpust dzisiaj przyjąć dla siebie, żeby zrobić w swoim sercu więcej miejsca na miłość, o czym jeszcze będę mówił w homilii. Albo jeżeli mamy intencję szczególną dla zmarłego, także można ten odpust ofiarować zmarłemu. Kto może uzyskać odpust? Ten, kto jest w stanie łaski uświęcającej, czyli jest po spowiedzi świętej, nie zdążył jeszcze popełnić grzechu ciężkiego. Każdy, kto nie ma przywiązania do grzechu i pomodli się w intencjach Ojca Świętego, kiedy przejdzie bramę miłosierdzia. A to uczynimy u góry, na koniec mszy świętej uczynimy wszyscy, modląc się za Ojca Świętego. Dlatego, moi drodzy, jeszcze raz proszę, pomyślmy o intencji i pielgrzymowania w czasie Drogi Krzyżowej, ale także intencji przejścia przez bramę miłosierdzia. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, Ty nauczyłeś nas, abyśmy byli miłosierni jak Ojciec nasz Niebieski. I powiedziałeś nam, że kto widzi Ciebie, widzi także i Jego. Ukaż nam Twoje oblicze, a będziemy zbawieni. Twój wzrok pełen miłości uwolnił Zacheusza oraz Mateusza od niewoli pieniądza, a nierządnicę i Magdalenę od szukania szczęścia wyłącznie w rzeczach stworzonych. Wzrok ten sprawił, że Piotr zapłakał po zdradzie, a żałujący dobry łotr usłyszał zapewnienie o raju. Pozwól nam także wysłuchać słów, które wypowiedziałeś do Samarytanki, jakbyś je wypowiedział do każdego z nas. O gdybyś znała dar Boży. Ty, który jesteś obliczem widzialnym Ojca Niewidzialnego, Boga, który objawia swoją wszechmoc przede wszystkim przez przebaczenie i miłosierdzie. Spraw, aby Kościół na świecie stał się widzialnym obliczem Ciebie, swojego Pana, zmartwychwstałego i uwielbionego. Ty zechciałeś również, aby Twoi słudzy przybrani byli w słabość po to, aby mogli okazać słuszne współczucie tym, którzy trwają w niewiedzy i błędzie. Niech każda osoba, która się do nich zwraca, czuje się oczekiwana, kochana oraz doświadcza przebaczenia od Boga.
Poślij Twego Ducha i uświęć wszystkich nas Jego namaszczeniem, aby jubileusz miłosierdzia był rokiem łaski od Pana, a Twój Kościół z odnowionym entuzjazmem mógł nieść dobrą nowinę ubogim, głosić wolność więźniom i uciśnionym oraz przywracać wzrok niewidomym. Prosimy o to za wstawiennictwem Maryi, Matki Miłosierdzia, Ciebie, który z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Przejście przez bramę niejako rozpoczęło drogę krzyżową, szlakiem pocysterskich kapliczek rozsianych wokół wzniesienia góry. Co warto podkreślić, rozważania oparte zostały o uczynki miłosierdzia i dzienniczek siostry Faustyny.
Panie Jezu, pomagaj nam konkretyzować naszą miłość do Ciebie. Dzienniczka siostry Faustyny. Gorąco proszę Cię, Panie, abyś raczył wzmacniać wiarę moją, bym w życiu codziennym i szarym nie kierowała się osobnieniem ludzkim, ale duchem. Bo jak wszystko ciągnie człowieka do ziemi, ale wiara żywa utrzymuje duszę w wyższych sferach, a miłości własnej przeznacza miejsce dla niej właściwe, to jest ostatnie. Miłosierny Panie, dziękuję za chrzest święty i łaskę wiary. Ciągle na nowo wołam, Panie, wierzę, przymnóż mi wiary. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie grzechy nasze i całego świata.
Ludzi cierpiących, przyjdź i drogę wskaż. Matko sercem przeszytym, do Syna Twego nas prowadź.
Gdy pielgrzymi dotarli do kapliczki, odbyła się msza święta z odnowieniem przyrzeczeń chrzcielnych z racji 1050. rocznicy chrztu Polski. Później nastąpił piknik rodzinny.
Na Kalwarii odbywa się już ponad 30 raz. Jej początki to jest ksiądz Józef Juśków, ksiądz Żyrkowski. I ta pielgrzymka ma na celu przede wszystkim pokazanie wielkiego dziedzictwa cystersów, szlaku cysterskiego.
Następna nagroda, żelazko i poprosimy Igę o losowanie.
Dziedzictwa, które pozostało tutaj i sięga 1740 roku. W tym roku przeszliśmy około 4 kilometrów. W tej pielgrzymce uczestniczyło, myślę, ponad 1000 osób.
I wygrywa numer 1866.
Celem tej pielgrzymki jest, cel w tym roku był taki, żeby przejść przez Bramę Miłosierdzia, żeby odnowić przyrzeczenia chrzcielne, ale także bardzo ważny cel to wsparcie Dziecięcej Kliniki Onkologicznej we Wrocławiu.
Jeszcze raz żelazko 1866.
Te wszystkie środki, które tutaj zostały pozyskane, będą przeznaczone na pomoc chorym dzieciom, które leczą się w Dziecięcej Klinice Onkologicznej we Wrocławiu.
Brawa. I żelazko dla pani.
Dodajmy, że na ten szczytny cel łącznie zebrano 17 616 zł i 28 groszy.